Cześć, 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 witajcie drodzy widzowie. Kurczę, powiem wam, trochę trudno się połapać w tym tutaj. Co gdzie jest. U S B tu null pokazuje, a tutaj no co jest grane? Niby tutaj jest wszystko w porządku, mikser dźwięku, tak, no pokazuje, że nagrywa. I tutaj jest zaznaczone, no zobaczymy. W każdym razie tak. Pobrałem, pobrałem plik Linux Mint nowy, żeby na, wgrać go, ale jako że tutaj mamy uruchomiony to Ubuntu Studio z um, płyty D V D, no to muszę się wylogować i do, do Minta albo do Ubuntu Studio <laughs> z U S B się przełączyć. No to taka mała niedo-, niedogodność um, hopsania po dys-, różnych dystrybucjach i, i, i z odtwarzania tego wszystkiego na, na żywca. Ym, ale co chciałem powiedzieć, że zanim, zanim to zrobię, postanowiłem coś zrobić z tymi tutaj y, klatkami, które nam ten, ten, ten y, Slow-Mo U I, U I zrobił. Patrzcie, jak się przy prawą strzałkę, lewą strzałkę, to się ta animacja robi, po prostu porozkładał ten filmik na, na klatki. I tak sobie myślę, myślę, no kurczę, wyłączę to wszystko, y, zniknie. A co by było, gdybym zrobił z tego takiego śmiesznego, no <laughs> śmiesznego, zależy dla kogo, ale jakiegoś takiego gifa. Yy, także to, gdzie to było, Ubuntu Studio i w tym Slow i Frames. Tu i tu są oryginalne. I tak wykombinowałem, że coś pomiędzy, coś pomiędzy dwadzieścia a dziewięćdziesiąt, czy dwadzieścia a sześćdziesiąt, yy, To powinno wystarczyć, żeby, żeby zrobić gifek taki animowany i z, spróbujemy to właśnie wykonać. Więc naszego e, Gimpusia uruchomimy i spróbujemy tutaj powkładać, albo może nie wiem, czy hurtem się da, tak mniej więcej od dwudziestej, strasznie przeskakuje, o, powiedzmy tak, odtąd może na razie tyle. Ciekawe, czy się da to jednocześnie copy and paste, czy to się da tak, paste. There is no image in the clipboard to paste. Um, trudno, to wygląda na to, że trzeba będzie po pojedynczo, albo można byłoby może w ten sposób open as layers, o, tak. Tylko tutaj trzeba się przetuptać do obrazy, dokumenty pobrane. Tutaj nie ma. Czyli tu trzeba do Ubuntu i Slow i Frames i Original. O, i teraz tak od dwudziestej i teraz na shifcie tup, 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 tup do pięćdziesiątej, do siedemdziesiątej będzie taki dłuższy, będzie dłuższa troszkę sekwencja, może będzie ciekawsza, nie wiem, zobaczymy. <laughs> I teraz open. O, sobie pobiera to wszystko, kopiuję, kopiuję, kopiuję. Patrzcie, a tutaj się warstwy robią. O, i są. I teraz spróbujemy z tego wszystkiego Um, export as. Może to? Nie pamiętam już, jak to zrobić. Frame jeden, frame dwa. Ubuntu Studio Slow Frames. My chcemy tylko może do dokumentów. O nie, to się pojedynczo zrobi. Nie, to nie. Cancel. Jeszcze raz trzeba, a może tutaj z video, warstwa, attributes, przekształcenie, to nie, podział video, extract video range, kadrowanie klatek, gęstość klatek, onion skin. Hmm. Do, do zrobienia wideo to byśmy użyli któregoś, którejś z tych opcji, ale do um, to save as, frame, select file by text, frame dwadzieścia, a na wszelki wypadek niech będzie. To jest ta niby pierwsza. I teraz to save for web może? Aha, tak, jest GIF. Use web optimize. Palette none, interface, dithering, file size trzydzieści dziewięć kilo. To sporawo, ale no zobaczymy. Interlace. Adjust brightness to niekoniecznie. Number of colors niech będzie. GIF sto procent w porządku. Dither none. Dobrze, zobaczymy, co wyjdzie. GIF. U S B stick. Mm, do dokumentów. Save.
I zobaczymy, czy to nam się udało. Dokumenty, GIF, Untitled. Hmm, nie wygląda. Nie wygląda na to, żeby to był animowany, więc wrócimy do niego i spróbujemy jakoś inaczej tutaj. Normal, layers, opacity, script W, nie, warstwa, hmm. Master Video Recorder, plugin, modyfikacja, morphing, plugin, odtwarzanie, video preview playback, odwrócenie, ścieżka ruchu. Trzeba jeszcze raz do tego, do tego eksportu chyba as. I tutaj select by extension. Dobrze, zrobimy GIF tu. GIF jest, ale to nie musi być taka nazwa. Frame. O. Frame. Nie, to trzeba jakoś inaczej. Frame. Yy. Takie coś? Nie. Podkreślnik. zero, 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 zero. A dobra. Show all select. Tak, GIF. Export. A, właśnie, as animation tutaj trzeba. GIF interlace. Hmm, nie wiem, co to zrobi. dziesięć milisekund, I don't care.
Tylko jak to loop forever. O, właśnie to i to może być created. Export. GIF inserted to pre delay inserted to prevent evil. <laughs> Ok. Chcą zabezpieczyć się przed um, złośliwym nadużywaniem tego. Tylko gdzie on nam się zrobił? Jeszcze raz. Frame. File. Export as GIF. Aha, on się tutaj zrobił. To nic, zrobimy jeszcze raz w dokumentach. I tutaj export animated loop forever. Nie wiem, czy dziesięć milisekund to... No zobaczymy, zobaczymy, co nam szkodzi, bawimy się. Delay inserted, to jest tak samo. Dobra, teraz patrzymy. To kompletnie nie ma y, praktycznego znaczenia. jeden przecinek osiem. <laughs> O! Da się? Da się, jak mawia e, świat Linuxa. Także dziękuję Wam pięknie za uwagę. Trzymajcie się. Do jutra. No tak. I bawcie się, bawcie się, bo życie bez zabawy nie ma sensu.